Proszę, proszę, kawusia wjechała i takie bajery pan tu sprzedaje, motorkiem przyjeżdża i sprzedaje nam. Wczoraj wzięliśmy raz, więc dzisiaj już się pojawił drugi raz.
5 sztuk za dolara.
5 sztuk za dolara. Tak widać, pani przyjeżdża, właśnie przyjechała. Odkładamy jej tu puszki, plastiki, kartony. Także wszystko zabiera. No, wszystko ma swój cel. Pani zabierając puszki i kartony zapłaciła nam za te puszki. Chyba 20 tysięcy. Chwilę przepychania było co do z tymi pieniędzmi. W końcu ostatecznie słowo free oznaczało oddajemy pieniądze pani. Pani się bardzo ucieszyła i pojechała. Coś nowego? Idziemy zobaczyć na zewnątrz. Proszę, jakie piękne logo, ale chyba troszkę nierówno wyszło. Mamy też nowe tutaj nalepki, takie ładne. Tak, proszę. I tutaj mamy ładne nalepki. Również fajne. I idziemy do kuchni zobaczyć, co nowego w kuchni. Tutaj mamy tak. Tutaj to zostało, bo to było wcześniej. Tutaj nowy stół, nowa maszynka do gotowania, nowa frytkownica. Kupiliśmy, ale niestety zbyt skomplikowany, nikt go nie chce używać. A to tutaj było i tyle. Witamy, witamy. Sekcja komentarze. Problem jest taki, że myśleliśmy o jakichś 20-30 pytaniach. Mamy 230. Nie wiadomo, jak to w ogóle ogarnąć. Także powoli będziemy jechać, pewnie z kilka odcinków powstanie.
No, co najmniej.
Na odpowiedź na ten pierwszy odcinek, a pod następnymi będą następne. Okej, jedziemy.
Wykorzystał Krzyśka, żeby zdobyć widzów.
No właśnie, no dlaczego ja miałbym kogokolwiek wykorzystywać, jeżeli Krzysztof mnie w jakiś tam sposób ocenia na swoim kanale i jest to medium YouTube'owe, no to na tym samym medium staram się odpowiedzieć. No niestety, no, w lokalnej gazecie raczej by nie miało to największego sensu. Co dalej?
Jolanda pisze. Sebastianku, masz czyste sumienie?
Sebastianku?
No tak, tak jest wpisane.
No właśnie nie wiem, o jakim Sebastianie pani pisze.
Ale jak jakiś Sebastian przyjdzie, to spytamy go.
Tak, zapytamy go. Nie znamy, niestety.
Już tablica ogłoszeń już jest, także
Tak, tak, ja tu pokażę. Jest tablica ogłoszeń, można się już ogłaszać.
wpiszemy ogłoszenie, że jest poszukiwany Sebastian do odpowiedzi.
Poszukujemy Sebastiana, tak. Poszukujemy Sebastiana.
Czy powodem zerwania z Krzychem był twój romans z Siną?
No nie, no panowie się już wycofali z tego na jednym z swoich filmów, z całej tej Sugestii, tak, bo to była taka sugestia. Powiem tak, no, w dniu, w którym przyjął, i to Krzysztofa była decyzja, tak?
Tak.
Ja mu powiedziałem, że to on decyduje, kto pracuje, kto nie pracuje, bo to on z tymi pracownikami ostatecznie będzie pracował. 2 tygodnie się zastanawiał, przyjąć, nie przyjąć, przyjąć, nie przyjąć. W końcu przyjmuje Sinę do pracy o godzinie 13. Przyjął ją do pracy i tego samego dnia o godzinie 17 spakował walizkę i porzucił stanowisko pracy. Tak było.
Na kilka dni.
Tak, to było najpierw na jeden dzień, a później na kolejnych kilka.
Dobrze. Booster pisze. Gadu gadu o pierdołach, a kwestia rozbitej wódki oczywiście przemilczana. Klątwa została rzucona, tylko zimna wódeczka na stół każdemu gościowi może to odwrócić. Liczę na was.
Tak, tak. Bez problemu. Każdy gość na pewno zostanie poczęstowany w naszym pubie.
Chlebem i solą.
Nie no, wódeczką. Bez przesady.
Co kto woli.
Towaru mamy naprawdę sporo.
Okej. Ostpreus pisze. Jaka pomroczność spowodowała, żeś pan wybrał spoconego do biznesu?
To było tak, że spotkaliśmy się zupełnie przypadkowo u Rysia. Krzysztof opowiadał o tym właśnie, że zbankrutował, tam gdzieś ma te swoje sprzęty od restauracji. Wtedy ja zapytałem się, czy chce, żeby po prostu mu pomóc. Mogę zainwestować, mogę pomóc mu, że tak powiem, odbudować z powrotem taki pub. Nie, to wtedy nie była rozmowa w ogóle o pubie, bo on wtedy miał tą pizzerię, tak? Czyli raczej pierwotnie była w ogóle rozmowa o pizzerii. A dlaczego on? No, dlatego, że wydawało mi się, że człowiek zdesperowany, bez środków do życia, będzie najbardziej chyba szanował pracę i ją później wykonywał. To był no, dosyć spory argument jak dla mnie, tak? Umowę zawarliśmy, ja daję pieniądze, on daje siebie, swoją pracę i wyposażenie lokalu całe. I to warto sobie zwrócić uwagę na to właśnie wyposażenie lokalu, z czego przyjechało jedno krzesło, jeden stół. Resztę musiałem dokupić, tak? W kuchni też brakowało jakichś tam rzeczy, maszynki do mięsa trzeba było kupić, krajarnice, no rozumiecie, no całe wyposażenie lokalu, a ostatecznie trzeba było sporo rzeczy i tak dokupić, bo szklanki nie dojechały, tak? Chyba ostatecznie żadna, ani jedna. Także tego. No i co? Jeszcze Krzysztof mówi wtedy właśnie, że no daje siebie, swoją pracę, swój imidż, po czym no, porzuca stanowisko pracy na kilka dni. I to jest właśnie ten moment, kiedy ja uznaję, no, że ta umowa dżentelmeńska została tak naprawdę zerwana.
Okej, czyli generalnie chciałeś po prostu pomóc Krzysztofowi, a Krzysztof nie skorzystał z tej szansy.
No tak, no to jak gdyby nie moja wina, tak?
Ekran screen pisze. Pewnie się jakoś dogadaliście, ale powinno być wyjaśnienie, co było bezpośrednią przyczyną usunięcia tego spoconego <clears throat> z jego urojonej roli. To już odpowiedziałeś. W odpowiedzi na oszczerstwa i podłości, jakie jego chłopak wypowiadał na live, powinna być jakaś odpowiedź zamykająca temat.
No tak, no prosiłem ich właśnie o sprostowanie tych właśnie oszczerstw. No sprostowali tylko jedno w sprawie Siny, a resztę już jakoś przez gardło nie przeszło. Natomiast tutaj co do bezpośredniej przyczyny, no właśnie mówię, zerwanie umowy dżentelmeńskiej, czyli porzucenie stanowiska pracy, to była pierwsza rzecz. Druga rzecz, kiedy przyszli, mnie z tego lokalu wyrzucono, założyli kłódkę na drzwi bez możliwości mojego powrotu. To był drugi moment, kiedy zerwali tą umowę dżentelmeńską. No i trzeci moment, kiedy spotkaliśmy się na tym spotkaniu pojednawczym z panią wynajmującymi i z panią pośredniczką od wynajmów, kiedy to oświadczono mi, że panowie zakończyli współpracę już ze mną wcześniej. No to było już przy świadkach ewidentnie zerwanie umowy. No to, no nie wiem, no ja jak gdyby tej umowy tak de facto nigdy nie zerwałem. Ona została ze mną zerwana, więc no tutaj temat się zakończył. Chcąc, nie chcąc.
No tak, no i warto dodać, że pani Kmerka wynajmująca lokal już nie chciała podpisywać nowej umowy z Krzysztofem, tylko z tobą.
No tak, no bo sytuacja wynikła taka, że chemik zaczął w ogóle rozmowę od tego, że ta umowa na wynajem jest nieprawidłowa, źle wykonana, nie wiem, jakieś ma błędy, niezgłoszona gdzieś tam do banków, cudawianki. No to już lekko poirytowały panie wynajmujące. Potem to, że zerwali ze mną współpracę, po czym pani się ich pyta, czy mają zapłacone za lipiec, za wynajem. No i w tym momencie Krzysztof pokazuje dumnie moją wpłatę. No to albo zerwali ze mną tą współpracę, <laughs> albo pokazujemy moją wpłatę, tak? No to ja nie wiem, no szczerze mówiąc, podczas tego spotkania troszkę byłem takim biernym użytkownikiem, uczestnikiem tego wszystkiego. No bo jak gdyby to się samo rozegrało, tak? Chłopaki sami sobie strzelili w stopę. No i tak to się, że tak powiem, rozegrało.
Okej, może jeszcze jedno na koniec jakieś tutaj znajdę kwiecistą wypowiedź.
Dobrze, no to może ostatnie. Galaxy Boy pisze. Czekamy na pierwszy live. Inwestor w masce. To by się oglądało.
No właśnie, z tą maską mamy problem.
Ja załatwię. Taką z krzyku.
Tak. Tak. Ja nie wiem, czy ja się nadaję na live, ale możemy spróbować. Także bardzo dziękujemy za wszystkie komentarze, które naprawdę przerosły wszelkie nasze oczekiwania.
Zdecydowanie.
Zdecydowanie. Czekamy na nowe. Ja dzisiaj nie jestem w stanie więcej, no, z powodu bólu gardła już odpowiedzieć, ale te pytania nie przepadną. Ja postaram się spokojnie jeszcze tam przeanalizować. Może jeszcze coś ciekawego znajdziemy na następny raz. Sekcja komentarzy uważam, że zawsze najbardziej ciekawa w tych wszystkich filmach.
Tak, interakcja to podstawa.
Tak, też tak myślę. To do miłego w takim układzie. Zobaczenia.